W Bibliotece Pedagogicznej odbyło się rozstrzygnięcie konkursu plastycznego Apetyt na czytanie, który cieszył się sporym zainteresowaniem, bowiem swoje prace przysłało aż 70 młodych plastyków. Tak duża ilość zgłoszeń cieszy organizatorów.
Mieliśmy 70 prac z 10 placówek edukacyjnych szkół. Jest to konkurs dla szkół podstawowych, dla klas 4-6.
Jaki poziom tego konkursu?
Poziom może powinna ocenić jury, ale oceniamy poziom jako wysoki, ale trudno było też tutaj wyłonić te prace z racji wyrównanego poziomu. Przyświecał nam cel taki, żeby uświetnić dzisiejszy dzień, Światowy Dzień Książki, żeby zachęcić młodzież do czytania i do propagowania czytania poprzez właśnie plastykę, malowanie, rysowanie. To któryś z kolei z konkursów plastycznych, które organizujemy i mamy zawsze około 80 czy nawet więcej prac, także nie narzekamy na ilość zgłoszeń, zawsze jest mnóstwo zainteresowanych. Tutaj celem było rzucenie hasła, tak żeby młodzież odczytała je dowolnie. Byliśmy ciekawi, jak zinterpretują właśnie hasło apetyt na czytanie.
Same prace stały na dość wysokim poziomie i były bardzo zróżnicowane pod względem techniki ich wykonania. Jak dodają laureaci konkursu, ich wykonanie to przede wszystkim fajna zabawa.
No jest bardzo przyjemnie, że akurat pierwsze miejsce.
Powiedz, jak długo pracowałeś nad swoją pracą?
No tak około tygodnia, nawet więcej. No Mikołajek na wakacjach i tam jeszcze różne części tego Mikołajka.
A dlaczego ta książka?
No nie wiem, bardzo mnie zainteresowała i jest śmieszna trochę.
A powiedz, czy bierzesz jeszcze udział w innych podobnych konkursach plastycznych?
W podobnych to raczej nie, ale tak w przyrodniczych nieraz biorę jeszcze.
Jakie masz osiągnięcia w tych konkursach?
W przyrodniczych to wyróżnienia.
Trzeba zaznaczyć, że w planach dyrekcji biblioteki są już kolejne konkursy, które mają zachęcić dzieci i młodzież do czytania.
Oczywiście na pewno po wakacjach to jest bardziej dogodny czas też dla szkół, żeby we wrześniu bądź październiku zorganizować jakiś konkurs.